W niedzielę wyemitowano drugi odcinek jedenastego sezonu Rolnik szuka żony. Widzowie byli świadkami pierwszych randek. Jeden z rolników, Sebastian, zadeklarował po spotkaniach, że ma już swoją faworytkę. Rolnik szuka żony, kiedy i gdzie oglądać? Od piętnastego września widzowie mogą śledzić perypetie nowej grupy rolników i rolniczek poszukujących miłości. Wiktoria, Agata, Sebastian, Rafał i Marcin to bohaterowie, którzy swoimi historiami mają szansę zdobyć serca Polaków. W drugim odcinku mogliśmy obserwować, jak uczestnicy spotykają się na pierwszych randkach. Sebastian ma już swoją faworytkę, choć uczestnicy programu nie zdradzili jeszcze, kogo zaproszą do swoich gospodarstw. Emocje i pierwsze sympatie już teraz dają przedsmak tego, co będzie działo się w następnych odcinkach. Sebastian, zauroczony jedną z kandydatek, Patrycją, wręczył jej kwiat podczas randki i otwarcie przyznał przed kamerami, że kobieta jest jego faworytką. Zachowanie to nie do końca spodobało się internautom.